Cześć, witajcie na kanale Złotych 100. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać moje ostatnie zakupy. 20 banknotów z wizerunkiem królowej. Banknoty kupiłem na eBayu, na opcji kup teraz, bez licytacji. Wszystkie powinny być w stanie bankowym. Przesyłka z Ameryki. Zobaczmy, jak to będzie. Nie jest to jakoś specjalnie zabezpieczone, sama taka tekturka. W środku już nic nie ma. Bardzo dużo znaczków. Cayman Island, 1 dolar. Banknoty rzeczywiście w stanach bankowych. Widać, że z tej samej paczki, seria ta sama. Znak wodny żółw. Fajny, sztywny papier. Fajnie. Kolejne 10 banknotów. 1 dolar kanadyjski. Również z wizerunkiem Elżbiety. 10 banknotów.
Wydaje mi się, że to bardzo udany zakup. Chciałbym sobie porobić takie sety właśnie z wizerunkiem Elizabeth. Ale jest naprawdę bardzo dużo banknotów z jej wizerunkiem, więc nie wiem, czy uda mi się nawet większość uzbierać, ale spróbuję. Tu widać, jak była młoda, tu już dużo starsza. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych filmach.